Witajcie widzowie, z tej strony Paweł, a dzisiaj mamy aktualizację Nid Buses and Trams. Sama aktualizacja była wczoraj. O, tutaj mamy ten prawidłowy, bo były jeszcze bugfixy jak zawsze. Ale okej. Po pierwsze, mamy nowego spawna, jak tutaj widzicie. O, a tego nie zauważyłem. Maszyna do biletów tutaj jest. Tam pociąg, a tam tramwaje. Tam zajezdnia autobusowa. Więc okej. Tutaj jest ta cała zajezdnia. To całe nowe ułożenie. A więc okej. Zajezdnia... O, zapomniałem. Tutaj da się wjechać. Mam takie garaż. O, i jest nowe miejsce na to. No. Więc okej, przechodzimy do tramwaju. I widać, że będzie druga zajezdnia tramwajowa. Ale tak poza tym są dwa nowe tramwaje. A jeden usunięty chyba. Tak, jeden jest usunięty. Czy nie? Chwila, jaki to jest w tym drugą? Ten... A. No tak. Czyli jeden został usunięty tramwaj. Ale okej, najważniejsze dla nas są Duwag, o ten tutaj, i Konstal 112N. Ten tramwaj jest z Warszawy. Widać tutaj to wszystko. Wszystko. I jest też, że tutaj się podnoszą pantografy. Teraz wybierzmy na przykład linię 1 w kierunku Kombinat. Czyli okej, mamy tutaj wszystkie przystanki. O, Kochłowice, zajezdnia. A więc okej. My sobie ustawimy X odcinek. No i jedziemy.
Potem wstawię filmy z przejazdu nowymi tramwajami i z większym dźwiękiem, więc wtedy zobaczycie.
Plac Wolnica.
Teraz jedziemy na nowości przy zajezdni autobusowej. I tak, tutaj też jest nowość. Mamy tutaj też przystanek koło zajezdni. I też się nazywa również Kochłowice Zajezdni. I tutaj mamy Kochłowice Zajezdnia, to bierzemy jedynkę na kombinat.
Następny przystanek Wieczysta.
A więc okej, tutaj mamy Wieczystą i tak jest nowa zajezdnia tramwajowa.
Wieczysta.
Ale gdzie? Zaraz się przekonacie. Bez potrzeby bym nie ustawiał przecież takiego przystanku, takiej trasy.
Następny przystanek Kombinat. Przystanek końcowy.
O!
Kombinat. Przystanek końcowy.
Chwila. Nie, jeszcze kombinat będzie. Tak, tutaj jest nowa zajezdnia. Ale okej. Ojdź. Mamy problem.
Aha, no to fajne. Fajne. Tylko źle działający. O! Nie znam, co się zepsuło, ale okej. A więc okej, teraz już sobie pojedziemy. Tak sobie pojeździć tramwaj. A naprawdę to R. A więc okej, wracamy do tramwai. I teraz dwa. Jego też tak jest z pantografem. O, no właśnie, zapomniałem wspomnieć. Teraz to wygląda inaczej.
Powaga?
Plac Wolnica.
Przecież to było ustawione. Co? Tak ja wtedy wyjechałem. Dobra, chyba jak się zaraz wyjecha postać, to też się resetuj. Wszystko to się ustawiło. No to także, no to okej, się klikniemy.
Plac Wolnica.
Więc okej, jedziemy sobie tą trasą. I tak, jeden tramwaj został usunięty. Podobny do tego był. Ale to jest po prostu nowa wersja.
Main Railway Station.
Więc okej, jedziemy.
Następny przystanek Jana Pawła II.
To już nie zatrzymujemy.
Jana Pawła II. Następny przystanek Blachownia PKP.
Tutaj mamy blachownię PKP.
Blachownia PKP.
I tu zamiast torowej mamy blachownię PKP.
Stacja. Station. Ostrołęka Blachownia.
Następny przystanek Blachownia Park and Ride. Przystanek Blachownia Park and Ride.
Więc okej, jesteśmy na pętli Blachownia P, R. No i mamy nowy, inny wygląd pętli autobusowej.
Przypominamy o obowiązku zakładania maseczek. Następna stacja.
A więc tutaj mamy
Next station. Mszczonów.
trolejbusowy peron, tutaj normalny, a tutaj jakby miejsce na nową zajezdnię albo na przejazdy techniczne.
Stacja
Ciekawe, ile autobusów by się tutaj zmieściło. Tam przystanek się nazywa tak samo jak pętla tramwajowa. Mamy nowe tablice.
Station.
O tutaj. Taka blachownia P plus R. Tutaj również. A więc okej. To chyba wszystkie nowości. Jeśli coś jeszcze znajdę, to nagram na kolejnym odcinku z przeglądu drugiej części letniego update'u, bo tak to będzie kilka części teraz update'u letniego, więc wtedy się dowiecie, co jeszcze było w tej części. Czy jeszcze coś jeszcze było? A więc ja wam dziękuję za oglądanie i pa!